Witam Was serdecznie i zapraszam na horoskop sierpniowy. Ten horoskop, jak również poprzednie dwa, są trochę w innej konwencji niż dotychczas. To znaczy, że odpowiedzi dla poszczególnych znaków zodiaku różnią się. Różnią się rozkładami, różnią się pytaniami, na które staram się dać odpowiedź, a wszystko po to, żebyście mogli uzyskać dla siebie jak najwięcej informacji z poziomów, które Was interesują. Bo sprawdzając swój znak solarny, sprawdzając swój znak lunarny, <laughs> ale też ascendent, czy po prostu planety osobiste w Waszym horoskopie urodzeniowym, możecie po wysłuchaniu swojego takiego horoskopu uzyskać jakby większą, pełniejszą znajomość tego, co będzie dla Was w tym miesiącu ważne. Tak więc zachęcam Was bardzo gorąco do tego, żeby poszukać, co tam w trawie piszczy, co karty mówią do Was. Możliwe, że to będzie tylko jedno zdanie, ale może to zdanie być zdaniem kluczowym, które przyniesie najpierw refleksję, a potem może nawet wielką życiową zmianę. Tak więc, no cóż, zapraszam. Zapraszam najpierw do energii głównej dla nas wszystkich, a później będą czytania dla poszczególnych znaków zodiaku. No a póki co dzięki jeszcze raz za to, że jesteście ze mną. Ok. I już teraz główna energia sierpnia dla nas wszystkich. Tutaj słuchajcie, będzie się chciało trochę zmienić zasady gry. Szczególnie to, co jest już zastałe i to, co opływa w luksusy. Możliwe, że luksusy nie swoje, tylko w jakikolwiek sposób, w jakiśkolwiek sposób dane lub też takie, które po prostu spłynęły na pewnych ludzi z jakichś tam powodów, okoliczności, czy wręcz za ich sprawą. Tutaj będzie dość duży Dość duża niezgoda właśnie na to i starać się możemy dorównać albo wręcz chcieć pokazać, że jesteśmy lepsi, mądrzejsi, bardziej aktywni, sprawniejsi, a może po prostu, że chcemy być osobami pierwszymi, a nie takimi ciągle na dole, mocno udyndoleni po łokcie w zwykłej, takiej codziennej codzienności. Czyli niezgoda, czyli stawianie z twarzą w twarz z problemem, stawanie również z ludźmi, którzy mają taki bardzo materialistyczny sposób podchodzenia do życia, tylko dlatego, że ja to mam i tyle. A tutaj liczyć się będzie właśnie coś innego. Oprócz stanu posiadania liczyć się będzie również i rozwaga, ale też czynne zainteresowania, systematyczność w działaniu, również potyczki z osobami, które mają wysoki poziom intelektualny, z którymi można spokojnie usiąść i pewne sprawy na dość wysokim poziomie przedyskutować. To również będą spotkania z ludźmi oświeconymi, ale też słuchajcie, tutaj jest wielkie zdecydowanie, no i parcie do tego, żeby wreszcie pewne projekty, które kiedyś się rozpoczęło, wreszcie zakończyć. No i tyle. Taki dość z jednej strony bardzo wyzywający miesiąc, bo może prowadzić do różnych spięć i zatarć, również takiej bezpardonowej przepychanki na łokcie, ale z drugiej strony może chcieć nam się bardzo, bardzo osiąść w swoim własnym grajdołku i przecież to mnie nie interesuje. Mam swoje, jestem tutaj osobą, która powinna tylko i wyłącznie wtryniać nos do swoich spraw, i dbać o to, czy chwasty nie zarosną na mojej kostce brukowej. Może tak się niektórym wydawać, że wycofując się do tego swojego grajdołka w jakikolwiek sposób albo w jakiś sposób właśnie uchronią się od tego, że ktoś tam w naszym imieniu tworzy wielkie batalie i rozpoczyna wielkie dyskusje. Okej. I to by były raczej, no tak, energie dla nas wszystkich, energie główne, ale jeszcze, żeby nie było tak poważnie, zobaczmy, jaka tutaj może być inspiracja od pani Louise Hay dla nas wszystkich. Darzę siebie miłością i akceptacją. Doceniam wszystko, co robię. Nie muszę być kimś innym. Mówię swoim własnym głosem. Proszę o to, czego potrzebuję. Przyjmuję ofiarowaną mi moc. No i słuchajcie, czy to nie jest dopełnienie tego? To jest właśnie występowanie w swoim własnym imieniu i mówienie o tym, czego potrzebuję, kim jestem i w jaki sposób mam te swoje potrzeby zapewnić. I również docenianie właśnie siebie. Wszystko po to, żeby jednak robić to dla siebie z miłości. Nie dlatego, że tak po prostu mam fanaberię w nosie, ale dlatego, że siebie szanuję, że dbam o siebie, o swoich bliskich i chcę dla nich jak najlepiej. Okej. I to by była potęga myśli pani Louise Hay dla nas wszystkich. No i co? Zobaczmy w takim razie, co dla poszczególnych znaków zodiaku w tym sierpniu będą mówiły karty moimi ustami. Witam Was, cudne raczki, w tym horoskopie na sierpień. I od razu chciałoby się czytać dla Was te karty, które rozłożyłam, ale w trakcie tasowania wypadła mi jedna. A skoro wypadła, to bardzo chciała, żeby o niej cokolwiek powiedzieć. To ta karta. Ta karta, która mówi o pracy, ta karta, która mówi o współpracy, o wierze w swoje umiejętności i możliwości Ale też według mnie to jest odnalezienie siebie pośród innych ludzi, pośród, jak to teraz jest modne, bo przecież już zapominamy ojczystego języka, tylko chcemy być tacy międzynarodowi, takie bycie w teamie. Czy ty odnajdujesz się właśnie w tej swojej drużynie pierścienia? Czy widzisz swoje miejsce, ale też czy dopuszczasz innych do tego, żeby właśnie tą drużynę tworzyć? Może to jest ważne, może to jest nieważne, a może po prostu tak mi sama karta wypadła. To ocencie sami. Ok, lecimy do sierpnia i zobaczmy, co tam w tym sierpniu będzie dla Was, raczki, takie ważne. Jakie smuteczki zostawić za sobą. Macie takie wielkie dywagacje, może nawet sami siebie podkopujecie, czy to, co w waszym życiu się właśnie zdarzyło, może to jakaś wielka szansa na miłość, a może właśnie to uczucie, które do was zawitało, czy to aby na pewno jest to. To jest, słuchajcie, takie branie w wątpliwość. Czy aby na pewno dam radę? Czy to przypadkiem nie jest oznaka mojej słabości wręcz? Możliwe też, że sami siebie zbyt surowo oceniacie, a może też oceniacie trochę nie tak. Może macie bardzo wysokie wymagania, a tutaj jawi się coś takiego bezbronnego, delikatnego, co należałoby właśnie przytulić do serca, a to co? Albo mało, albo nie takie, albo podane może nie tak jest. Możliwe, że wyobrażaliście sobie, że to będzie trochę miało inną wszystko formę. To, co do Was właśnie przyszło, jeszcze raz, jeszcze raz się w Waszym życiu pojawiło, że to będzie takie mocno spektakularne. A to jest małe, drobne, takie jeszcze nie wiadomo jakie. To jest taka początkowa forma. Należałoby to właśnie mocno przytulić do serca i się mocno zaopiekować. A Was to trochę martwi, czy dacie radę, czy to jest właśnie to, czy nie tracicie czasu. Słuchajcie, macie tutaj po prostu mnóstwo, mnóstwo wątpliwości. Mnóstwo przychodzi do Was dziwnych myśli. No dobra, ale zobaczmy, jak w takim razie wpuścić więcej ciepła serca, otworzyć więcej na to swoje cudowne, cudowne życie. Przestańcie tworzyć te scenariusze dotyczące waszego życia, również intymnego, że się nie uda, że to jest tylko wybryk czyjś, fanaberia, że wy jesteście taką fanaberią kogoś. Przyjdzie, zrobi, pójdzie i tyle go było widać. Nie myślcie o tym w ten sposób. Postarajcie się w tym wszystkim znaleźć tak naprawdę inne dobre rzeczy. Nie tylko tą fizyczność, nie tylko tą atrakcyjność, bo to, że ktoś jest wami zainteresowany, to nie oznacza tylko i wyłącznie krótki flirt, romans, a może po prostu upojnie spędzoną noc. Może jest coś jeszcze, nie tylko to pożądanie w lędźwiach. Może właśnie ten ktoś jest wami naprawdę zainteresowany tak dalej, tak mocniej, tak sercem, tak by to wszystko miało sens, nie tylko właśnie taki czysto cielesny i czysto doznaniowy. I tutaj może Was właśnie spotkać wielka niespodzianka, bo zamiast problemów, zamiast mnóstwa różnych obowiązków i rzeczy, które możliwe, że to wszystko będzie się ciągnęło za Wami, to całe zdarzenie, to uczucie, ta myśl, która do Was przyszła, że ona będzie taka przytłaczająca, a tutaj nie. Tu właśnie tego nie ma. To jest takie, słuchajcie, tylko i wyłącznie waszym takim bólem wewnętrznym, ale bardziej w głowie zrodzonym, niźli fizycznym. Bo jeżeli się obejrzycie wokół siebie, to zobaczycie tak realnie, że wcale przez to nie macie ani więcej pracy do wykonania, ani więcej obowiązków, ani to tak naprawdę was wszystko nie przytłacza, wręcz przeciwnie. Wy nie musicie z taką zwykłą, szarą codziennością walczyć codziennie właśnie.
No i w takim razie, jak ten sierpień wpłynie na wasze życie? Czy to wasze życie pod wpływem tego miesiąca, tych wydarzeń miesięcznych, zmieni coś, radykalnie coś zmieni? Tak, bo po prostu życie będzie się toczyć i docenicie tą rodzinę, ale takim byciem obok was. Oni będą koło was. Chociaż wy nie będziecie widzieć możliwości wpływu na to wszystko, jak to się będzie rozwijało, jak te relacje będą dalej wyglądały. To trochę tak, jakby to wszystko płynęło dwoma torami. Oni swoje i ty swoje. Istnieje, tak mi tutaj teraz przyszło do głowy, pewnego rodzaju niebezpieczeństwo, że właśnie ta dwutorowość może spowodować pewnego rodzaju dla ciebie izolację, ale nie dlatego, że oni się od ciebie izolują. Ci najbliżsi, ci, którzy mają być dla ciebie tą rodziną, tym gniazdem, tym miejscem, z którego wychodzisz i wracasz, tak zawsze o tym mówię. Tyle tylko, że ty możesz nie widzieć możliwości bycia wśród nich, tworzenia tego, co jest ważne, tych wszystkich zależności, tych wszystkich współistnień, budowania tego wszystkiego. Jakoś tak wymyka ci się. Ale to może dlatego, że jesteś bardziej skumulowana na tym, co w tobie drzemie. Jak bardzo cię to możliwe, że ogranicza. Możesz czuć się właśnie taką osobą, która ma być odtąd dotąd. Czyżby ta rodzina i to gniazdo miały być wszystkim, co tylko w życiu może cię spotkać? Tutaj trzeba jeszcze czegoś. No właśnie, czego? Czy ty wiesz, czego ty tak naprawdę chcesz od życia? Bo skoro mi ta karta pracy wyskoczyła na początku, to może właśnie ważne jest, żeby poznać to swoje miejsce w życiu, żeby odnaleźć się, żeby zrozumieć, że tak naprawdę bez ciebie nie byłoby ani ich, ani ciebie takiej, takiego, jakimi właśnie teraz jesteście. Masz swoje miejsce, jesteś bardzo ważną osobą Nawet taką trochę zagubioną i starającą się jednak mieć na zewnątrz taką buńczuczną może trochę minę, ale w środku delikatna, delikatny, bardzo wrażliwy na wszelkiego rodzaju bodźce, a najbardziej właśnie te, które dotyczą Twojej rodziny, dotyczą relacji międzyludzkich. Jesteś trybikiem w tym pięknym zegarze, tylko pozwól sobie na zajęcie tego zaszczytnego miejsca i nie strzelaj tą pękniętą sprężynką na zewnątrz, bo tam właśnie, na zewnątrz, możesz być osobą samotną, wyalienowaną i tak naprawdę do niczego potrzebną, bo po co komu pęknięta sprężynka gdzieś tam leżąca na dywanie czy chodniku. Bądź elementem, który spaja, bądź elementem, który jest komuś potrzebny. I ty jesteś komuś potrzebna, bądź właśnie potrzebny. No i tyle tego mojego czytania dla Was. Odnajdźcie się, bo to jest dobry czas właśnie na to, żeby zerwać tą osłonę z myśli, z głowy, z rozumu własnego, tę zasłonę niewidzenia prawdy przed samym sobą. I tego Wam z całego serca życzę. Trzymajcie się i do następnego.